Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Wiedźmin 3 Dziki Gon, z tej strony OdkrywcaAdik. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku pokonaliśmy lodowego giganta, który tutaj nawiedzał tą wyspę, tak? Przy okazji uratowaliśmy Hjalmara, czyli mu pomogliśmy pokonać lodowego giganta, uratowaliśmy jego tutaj towarzysza, czyli Folana. Także oficjalnie można powiedzieć, że wyspa została uwolniona i ten lud, który, a raczej klan, który żył na tej wyspie, już może wrócić do swojego domu i go odbudować. Druga sprawa to w dzisiejszym odcinku skupimy się nad kolejnym zadaniem, które jest to kolejna córka, bo tutaj był syn pana... O mój Boże, jaką ja mam słabą pamięć, ale to wiecie, troszkę upały i tak dalej. Czekajcie, jak on się nazywał? Ja to mam już taką słabą pamięć ostatnio, ale ostatnio dużo dzieje się w moim życiu, także... No, Kracha. Jezu, wypadło mi słowo. Ja wiedziałem, jak się nazywał, czyli Krach. Właśnie to jest syn Kracha i też córka jego. Także tak to wygląda i córka, czyli Cerys, ona też wyruszyła na taką wyprawę, tak jak Hjalmar, aby udowodnić, że jest albo odpowiednią królową, albo odpowiednim królem na tronie. Skellige, rzecz jasna. Dlatego teraz tutaj wyruszymy, czyli na te obszary. O tyle dobrze, że nie musimy, tak jak w przypadku pierwszego odcinka, kiedy tutaj ruszaliśmy ogromną podróż i przez naszą łódź i przez ten morze, aby dostać się na tą wyspę, tylko teraz możemy właśnie wyruszyć na te obszary, czyli będziemy przepływać tutaj. Chociaż nie, nie będziemy przepływać, przepraszam, bo chciałem wam powiedzieć, że w tym przypadku tutaj przepłynęliśmy, tak? A teraz nie musimy, tylko wystarczy, że podejdziemy do znacznika i się teleportujemy tutaj. Także to będzie dość szybka podróż i szybciej zaczniemy te zadanie. I może tym razem nie zajmie nam 3 odcinki, tak jak wcześniej, tylko może 2, może 1. To się okaże. Dobra, także ja już tutaj się przechodzę, troszeczkę się rozgadałem. Ale tak właśnie już tutaj idziemy. A więc tak, jesteśmy tutaj. Mamy kowala, czyli możemy niby naprawić tam ekwipunek przy okazji. Mamy też tablicę ogłoszeń. A tablicę ogłoszeń sobie sprawdzimy tak na teraz. Bo to może być nawet ciekawe. Mamy też handlarza, to zaraz go zobaczymy. Wróg nie śpi. Aż pierdzy. Uhuhu, taka komuna. Tak śmiedzi, wiecie, wrogowie ludu i tak dalej. Bądźcie zawsze tam bacznie, obserwujcie, bo wróg nie śpi. Czyli tak jakby państwo policyjne, czy coś w tym stylu. Prośba od druidów. Zęby leczę. Ostrzegam chłopów.
Przednie latawce. I zlecenie zniknięcie Nilsa. O, mamy tutaj ciekawe zlecenie. Mamy przy okazji nieodkryte znaki zapytania. O! Bardzo dużo tych znaków zapytania jest, więc trochę nam to zajmie wszystko, aby to ogarnąć. Jeszcze mam tutaj handlarza.
Psia krew, nie wyglądasz na kogoś, kto lubi się targować.
Mogę z tobą pokazać karty, ale...
Pokaż, co tam masz i zobaczymy.
A może zagram z tobą karty? Dawno też kartów nie było. A wiecie, jeszcze zapomnę. Masz troszeczkę mało gotówki, szczerze mówiąc. Ajajaj, już ci nic nie sprzedam. No dobra, no a ty masz coś tutaj do oferty? Za specjalnie nie. Za specjalnie nie. Dobra, pogramy karty. Bo też jest tutaj takie fajne osiągnięcie, czyli...
Nie wiem, czy coś od ciebie kupię, czy nie, ale na pewno zagrałbym z tobą w gwinta.
że można zrobić tutaj karty stali Skellige, tak? I za to jest osiągnięcie, że jak uzbieracie wszystkie karty, jakie są dostępne w skali Skellige, to zdobywacie osiągnięcie. Ale to trzeba tutaj troszeczkę się namęczyć, aby to zdobyć. No dobra. Siła, jaka tam siła jest, no cóż. Także co, wyruszamy. O Jezu, nie lubię walczyć z elfami. Pożoga. Mamy tutaj komandosów, mamy jednego szpiega. O, ta karta jest dobra, jeśli byłaby dość mocna karta, która ma powyżej 10 punktów albo 10 punktów. A w przypadku elfów to raczej spotkamy pewnie coś takiego. Dobra, nic nie można tutaj zmieniać, szczerze mówiąc. Jest dobrze. Chociaż przydałoby się na pewno maneki do ćwiczeń, bo może mi zrobić szpiega, ale dobra. Mamy jedną kartę bohatera, więc o tyle dobrze. Aha, użył specjalnej zdolności, aby przyzwać jedną kartę. To jest dość ciekawe. Mamy jeszcze jedną kartę szpiega. O, i kolejną kartę bohatera. Miałem nadzieję, że troszeczkę więcej zmarnuję kart niż tylko tyle. O, Yennefer jeszcze się pojawiła. I coś jeszcze dostałem? A, jego. Tu. Co ja tutaj... Dobra, mogę użyć tą kartę.
Okej, użył karty pogodowej, mi to pasuje. Teraz oddamy ten mecz, oczywiście. Mamy przewagę. A my nie mamy rogu dowódcy, ojoj, trochę słabo. Okej, użył jednej karty bohatera. My tutaj będziemy mieli 16 punktów. O, ta karta raczej nie działa na kartę bohatera, tylko na te zwykłe, neutralne karty. Odnowisz sobie kartę i to jest Dijkstra. Czyli sobie odnowisz kartę oczywiście. No właśnie. Ale nie mogę poddać meczu, bo przegramy. O! I jak na przykład taka jest karta, jak na przykład ta, to to jest idealne, aby wyeliminować. Dlaczego? Bo pożoga działa na wszystkie tutaj obszary pod warunkiem, że znajduje się silniejsza karta, więc w tym przypadku możemy to wyeliminować. Ale jeszcze ja poczekam, bo tutaj będę miał ósemki, więc to nadal nie będzie mocniejsza karta. Mój ruch, mówisz? No to używam Natalisa. Ale muszę przyznać, że ta talia ma tyle tych kart, jeśli mowa o odnawianie, że to jest chore. Co tam zdobyliśmy? No niby coś tam... P, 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 P. Tak bym to określił. P, P, pan dziobak. Kurczę, gdybyś wzmocnił na przykład swoje karty, to byłoby idealny moment na pożogę. A macie, jeszcze mam Yennefer, to mogę to tak użyć. Ale z Yennefer jeszcze poczekam.
No. I tak teraz się zastanawiam. Najmocniejsza karta, mówisz? Czyli usunę ci tylko siódemkę. I to wygramy na spokojnie, oficjalnie. Czyli robimy to tak. Używamy tą kartę. Używamy jeszcze to. I wygrywamy. Hat-trick. Dostałem osiągnięcie. A, nie wiem, co to jest za osiągnięcie. Najwyżej wam powiem w kolejnym odcinku, co to było za osiągnięcie. Zdobyłem górę. A, kartę potwora. Kurde. A nie, dupola dostałeś kartę, chociaż dałeś mu osiągnięcie, więc powiedzmy, że jesteśmy kwita. Dobra, chodźmy do Udalryka i spytamy się, gdzie jest Ceres.
Żeby nam sił nie zbrakło.
Trzeba to sprawdzić. Hello? Ja chyba... Ups. A, bo ja wszedłem jeszcze do zagrody dla królików. Okej. Nie było tematu. Aha, dobra. <laughs> Nie było tematu. Nie wiem, jak to ja zrobiłem. Ale na pewno jeszcze sobie odnowimy jaskółkę, bo w ogóle widzę, że nie mamy jaskółki. No, to od razu lepiej. Co tutaj mamy? Pewnie nic ciekawego, pewnie jakiś alkohol albo jakieś tam pożywienie.
Moment, zaraz kończymy.
A potem przypłynął olbrzymi morski wąż i odgryzł mi ramię. Bogowie przemówili. Czas dokonać ofiary.
Na mój rozum chodziło o to, żebyś pokonał węża, Jarlu.
Nie, jestem pewien, że chcą ofiary. Już czas.
Poczekajmy na bardziej oczywisty znak. Chodź do następnego snu.
Nie potrzebuję więcej znaków.
Szukam Cerys, podobno się tu zatrzymała.
Córki an Craite. Tak, była tu.
A gdzie ją znajdę?
Co?
Cerys. Gdzie jest Cerys?
Nie wiem. Nie wiem. Dosyć pytań.
Co mu się stało?
Powiedziałem coś nie tak?
Musisz wybaczyć mojemu jarlowi. Ostatnio nie czuję się najlepiej.
Jest na coś chory? Na uczcie u Kracha wydawało mi się, że coś mu jest, ale...
Wybacz, muszę do niego iść.
A Cerys? Szukam Cerys.
Nie wiem, popytaj ludzi.
Świetnie.
Pamiętacie, jak w Zatoce Sowe złapał nas sztorm?
Aha, pamiętam, jak dziś Hofgun wypadł za burtę i o mało się nie utopił.
Eryk skoczył i go wyratował. I bogowie go wtedy prowadzili. Mówił, że to ich głos kazał mu skoczyć.
No to... No cóż, trochę kiepsko. Czyli ktoś może będzie wiedział w wiosce.
Ale masz lipia.
Rubę, może my się na potwora z jaskini zasadzimy, co? Coś ty, nawet dorośli się go boją.
Polej miodu. No głuchy jesteś?
Ty już dość wypiłeś, wracaj do domu.
Niech ci Freja sprzyja. A kto ty kurwa jesteś, żeby mi mówić co?
Witaj, nieznajomy. Szukasz rozrywki? Czegoś chcesz się napić?
A jakie tu macie rozrywki?
No, piwo, miód, gorzałkę. A co ty byś chciał w karczmie robić? Łapki grać? Nie wiem, skąd przybywasz, ale musi z daleka.
Możesz mi opowiedzieć o waszym klanie?
My z klanu Brokvar znani jesteśmy jako najlepsi pływacy.
Zdawało mi się, że na Skellige wszyscy świetnie pływają.
<laughs> No to ci się tylko zdawało. Wszyscy pływają, pewnie, ale na drakarach, poubierani w ciężkie skóry i futra. Tyle mają z wodą wspólnego, że ją piją, jak się piwo skończy. A nasi chłopcy od maleńkości skaczą ze skał i nurkują jak foki.
Okej, dobra, bywaj.
Bywaj.
Wiem o tym, że mogę pograć Gwinta, ale... Kiedy indziej zrobię taki specjalny odcinek, który będzie poświęcony tylko Gwintowi.
Miecze na plecach.
A na chwilę obecną skupmy się na tym zadaniu.
Czego to ludzie nie wymyślą?
A wiedzą o tym, że na razie łatwo chyba nie znajdą informacji.
Słyszałam, że Cerys cię odwiedziła.
O!
A no, zaszczyt, córka an Craite.
Wybacz, że przeszkadzam.
Trzeba ci czegoś? Chodź, pogadamy przy piwie.
Dziękuję, ale czas mnie nagli. Szukam pewnej dziewczyny, ma na imię Cerys.
Cerys? Córki Cracha an Craite? Była tutaj, ale jakiś czas już jej nie widziałem.
Bywaj.
Dzięki, bywaj.
Ten to wygląda mężnie. Nie to, co ten mój ladaco Sten.
Witaj.
Ha, najpierw przez cały miesiąc ani żywego ducha, a potem jednego dnia goście wysypują się jak ulęgałki. Zdrożony jesteś? Głodny?
Szukam Cerys, córki Jarla an Craite.
Dobrze trafiłeś. Była tu niedawno.
Nie wiesz, dokąd poszła?
Ciekawił ją nasz jarl. Pytała o jego dzieciństwo, to i skierowałam ją do Berktory i Eirika.
Czemu akurat do nich?
Przed laty Eirik przyjaźnił się ze starym jarlem, a ten pomógł mu zdobyć rękę Berktory. Mieszkają na wschodnim krańcu wioski.
Dziękuję.
Dziękuję.
Bądź zdrów i pozdrów Cerys.
No, nawet Geralt powiedział to samo co ja. Rzeźnik? Okej.
Nie jesteś z Nilfgaardu, prawda?
A mogłam wieść kogoś z kontynentu.
Nie, tak to by byłem czarny.
Witaj, szukam kogoś.
<laughs> Toś dobrze trafił. Ja co prawda jestem zajęta, ale wokół pełno pięknych dziewcząt.
To gdzie te piękności? Może któraś zgodziłaby się oprowadzić mnie po wyspie?
No, jest na przykład piękna Weja, córka bednarza. Chociaż nie, ona ma krzywe zęby. No, ale Debora to co innego. Ona to ma ząbki proste jak od linijki. Ale za to, no, brodawkę pod prawym okiem. Ale taka Maja buźkę ma jak marzenie. Tylko na prawą nogę lekko utyka. A cholera, jakby się tak zastanowić, to wszystkie te dziewuchy jakieś takie nie za bardzo.
Szukam Cerys.
Tej chudziny? No, oczęta owszem, jak u sarny, no i z zacnego rodu, ale przecież to mizerotka.
Nie wiem, gdzie jest, a jej ojciec...
Tam niech stary Crach nie przesadza. Dziewucha ze Skellige na wyspach nie zginie. Dobrze, już dobrze. Była tutaj parę godzin temu. Poszła porozmawiać z Eirikiem, moim mężem. Powinni być na plaży po drugiej stronie wyspy.
Dzięki, bywaj.
Powodzenia w poszukiwaniach!
Dzięki.
Jesteś upiorem z Merchogu?
Pieseł? Tak duży pieseł.
Najpierw usłyszałam huk, a potem podmuch prawie przewalił drakarys.
Mam pójść na plażę, tak? Czyli będę musiał iść tędy.
Po mojemu spadła gwiazda.
O, ten to wygląda
A więc idziemy.
Ja to z daleka takich jak ty rozpoznaję.
mężnie. Nie to ten mój lada.
Czuwa nad klanem Chaucera. Krew królów.
Kurde, jak patrzę na to, że tutaj jest pewnie zimno i dość przyjemnie, jeśli mowa o pogodę, a kurde, u mnie za oknem to jest typowa parówa i pocę się jak mysz dosłownie. No, czasami niektórzy narzekają na zimno, ale ja tam wolę, jak jest zima. Nie dość, że lubię jak jest zimno, to przy okazji, czy to tam można się napić ciepłych napojów, czy wiecie. Także no. A koza. A wcześniej to widziałem tylko sarny. Ciekawe. Utopce. A miałem nadzieję, że ta broń jest sprawna. Ale chyba troszeczkę zrobiła się tempa po spotkaniu z lodowym gigantem. Odskok. Hop.
Cholerne mój diable, rozpleniło się to na potęgę, ale daliśmy im radę.
My? O ile pamiętam, ty siedziałeś na skale i wzywałeś pomocy.
Ale gdybym cię nie ostrzegł, zostałaby z ciebie przynęta na dorsza.
A gdybym ja nie pomógł tobie, siedziałbyś na tej skale do usranej śmierci.
Na freje, niech ci będzie, uratowałeś mnie i co teraz? Mam chodzić po wsiach i odtrąbić twój triumf?
Nie, wystarczy, że powiesz mi, gdzie jest Cerys.
No chyba coś ci się pomyliło. Pomogłeś mi z morskimi diabłami, ale to nie znaczy, że będę plotkował o córce an Craite.
Masz wybór. Gadasz, gdzie jest Cerys, albo ja rozpowiadam, że siedziałeś na skale i jęczałeś ze strachu jak baba.
A mów sobie, i tak nikt nie da wiary słowom obcego, który świadczy przeciw wyspiarzowi.
Jak myślisz, czy gdyby nie Jarl, wiedziałbym, gdzie jej szukać?
A, że niby Jarl cię przysyła. No to trzeba było tak od razu. Pytała o naszego Jarla i jego rodzinę. Poszła do starego domu u Dalryka i jego rodziców. To tam, na wzgórzu.
Dzięki, bywaj.
Niemiły, ale dało się dogadać nawet bez użycia znaku. Chociaż gdybym użył znak, to pewnie bym dostał tam malutką ilość doświadczenia, ale wolałbym już tak po prostu, bez użycia magii, tylko przy użyciu, jak to się mówi, perswazji.
Ty, a jeszcze jedno, ja taką zapłatę wezmę za to, że cię uratowałem, czy jakieś tam składniki, czy coś tam. Czekajcie, czy to jest... Albo się mylę, albo to jest łosoś. Wędka. Tutaj jest... Stawi krew. Dobrze, no to tak to wygląda na chwilę obecną. Teraz ja bym musiał... A, czyli będę kręcił się jak mucha wokół gówna. I to dosłownie. No dobra, no co ja tutaj poradzę, ale oczywiście troszeczkę czasu już tutaj minęło. Ja tutaj będę z wami się żegnał. No cóż, czyli będę musiał zrobić to na dwa części, kolejny quest. Mam nadzieję, że nie na trzy. Wiecie, bo troszeczkę ta seria już jest długa, no ale w końcu to Wiedźmin, tak? Ale dobra, wracając do tematu, także jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie tutaj łapkę w górę, komentarz, suba, no i oczywiście dzwoneczek, abyście byli na bieżąco, prawda? Prawda? No. Także z tej strony był OdkrywcaAdik i co? Trzymajcie się do następnego, także bywajcie. Cześć.